Prowadzisz spa, jogę, pilates bądź gabinet masażu, albo jesteś terapeutą medycyny chińskiej, holistycznej, ajurwedy i chcesz wprowadzić nowe usługi do swojego biznesu, chcesz wyróżniać się na rynku, zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie na jedyny w tym roku webinar z aromaterapii, który odbędzie się już tą środę o godzinie dziewiętnastej. Napisz w komentarzu webinar, a wyślę Ci link. Jestem pewna, że olejki eteryczne, aromaterapia wprowadzą coś unikalnego, wyróżniającego Cię na rynku i będziesz mógł, mogła przyciągnąć więcej wspaniałych ludzi do siebie, do swojej praktyki biznesu. Więc nie strać tej okazji, bo taka okazja jest tylko raz w roku na wiosnę, gdzie będę się dzielić wiedzą właśnie o olejkach eterycznych, jak robić, tworzyć swoje mieszanki, żeby także zapachem przyciągać ludzi, stworzyć unikalny zapach dla Twojego biznesu. I zaraz wkrótce po webinarze w tą niedzielę odbędzie się pięciotygodniowy kurs z aromaterapii, na który Cię też bardzo serdecznie zapraszam. Więc widzimy się wkrótce. Trzymaj się. Ciao!